W jednym z poprzednich materiałów pokazałem, w jaki sposób najpierw stworzyć sobie grupę obiektów, a potem tą grupę rozciągnąć wzdłuż stworzonej potem ścieżki. W prawym górnym rogu teraz linkuję ten materiał, gdyby ktoś chciał zobaczyć, jak to wygląda. Dzisiaj weźmiemy ten sam koncept, ale przeniesiemy go tak jakby na nowy poziom, ponieważ stworzymy sobie bardzo estetyczny napis w ten sposób, że będzie on wyglądał jakby zrobiony z takich bardzo ładnych, przechodzących między sobą kolorów. Taką paletę kolorów już tutaj mam przygotowaną, ale do tego przejdziemy za chwilę. Pomyślałem sobie, że w tej sytuacji mógłbym po prostu wkleić taki napis zrobiony wcześniej zewnętrznie poza waszymi oczami, ale pomyślałem, że być może ten proces tworzenia takiego napisu będzie dla kogoś interesujący. Jeżeli ktoś to narzędzie już zna i chciałby po prostu zobaczyć efekt, no to tutaj wklejam sygnaturę czasową, do której sobie można przejść i zobaczyć ten efekt. Natomiast jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak wygląda tworzenie takiego napisu, no to zapraszam. Ja po prostu będę używał narzędzia pióra. Narzędzie pióro jest tutaj i ono jest narzędziem, które służy do tego, aby stworzyć sobie krzywe Beziera. No to zacznijmy sobie w takim razie od podstaw jeszcze tylko, że jeżeli sobie klikniemy w jednym miejscu i klikamy sobie tym narzędziem punktowo, to mamy ostre węzły. Jeżeli na przykład przeciągniemy czy przyklikniemy teraz, jak ja teraz klikam i trzymam, przytrzymamy sobie przycisk, no to robimy węzły okrągłe, nie tylko okrągłe, ale one są też symetryczne. No to zakończmy sobie w takim razie ten kształt, usuńmy go, no i teraz będziemy już robić właściwy napis. Ja jako napis, którego będziemy używać, a użyłem sobie napisu hello, ponieważ jest to taki napis, który można sobie napisać jakby jednym pociągnięciem ręki. Jest to bardzo istotne. Z tego powodu wiele polskich napisów, na przykład jak cześć odpada, no bo tam mamy kreski przy literach si i ci, no i zresztą ten kształt nie jest taki ładny, więc no tutaj tych możliwości jest wiele, natomiast wydaje mi się, że na potrzeby tego materiału akurat napis hello będzie dość fajny. No to zacznijmy sobie w takim razie od takiego podstawowego rzeźbienia właśnie tego napisu i pamiętamy o tym, że przecież wektory mają to do siebie, że kiedy już je sobie stworzymy, możemy je właściwie dowolnie modyfikować i poprawiać. I z tego właśnie stworzymy. W związku z tym pierwszy napis, jaki sobie tutaj stworzę, w żadnym wypadku nie będzie tym, do którego będziemy dążyć. Stwórzmy sobie w takim razie coś takiego, no i widzimy, że to jest nie idealne, należałoby to poprawić. No to ja tutaj przy okazji kliknę sobie prawym przyciskiem myszy, troszeczkę pogrubimy sobie te kreski, żeby można było je łatwiej modelować. Wchodzimy sobie w narzędzie edycji węzłów, no i tutaj poprzestawiamy sobie w takim razie nasze punkty tak, aby one były znacznie równiejsze. Oczywiście wiecie, to jest napis, który ma imitować, no coś tam się tu klei, wyłączmy klejanie się. To ma nam imitować działanie takie, jakbyśmy sobie po prostu pisali to ręcznie. W związku z tym pewna doza niedoskonałości jest potrzebna.
Natomiast to, co jest bardzo istotne, to jest to, abyśmy za wszelką cenę w tej sytuacji oczywiście unikali takich węzłów ostrych. Jest to bardzo ważne, żeby te wszystkie węzły były gładkie. Najlepiej w ogóle sobie wziąć w tej sytuacji, zaznaczyć te wszystkie punkty, no i zrobić z tego węzły symetryczne, bo kiedy one powstają, to powstają w sposób symetryczny, ale kiedy przechodzimy do ich edycji, to one domyślnie symetryczne nie są, a dzięki tej symetrii te kształty wyglądają ładniej, tak zgrabniej. No i teraz jeszcze będziemy się starać również, żeby one były albo poziome, albo pionowe. Nie wszędzie skorzystamy z tego, no ale, ale w tym wypadku wydaje mi się, że możemy. No to w takim razie sobie jeszcze tutaj coś po, poklikajmy i poładźmy te, tutaj mam literę E, może ją zrobimy taką bardziej pętelką. Pamiętajcie oczywiście również, że w razie gdyby trzeba było, jak zaznaczymy sobie taki punkt, to możemy kliknąć sobie klawisz Delete albo tutaj po prostu kliknąć na minus i ten węzeł zostanie usunięty. To taka, myślę, dość istotna sprawa. Te węzły tutaj, które dotykały tego, przestały być symetryczne, więc znowu sobie to pozmieniamy. Możemy sobie tu jeszcze przesunąć, żeby to było takie bardziej właśnie w stylu litery E. Tutaj sobie tą huśtawkę przekrzywimy w takim razie, żeby to wyglądało rzeczywiście jak literka E. To sobie troszkę zwężymy, zsuniemy. A teraz troszkę chwyciłem za tą kreskę, a nie za węzeł, więc wycofuję zmiany używając kombinacji klawiszy kontrol Z. No i teraz przesuniemy sobie w takim razie to L tutaj, to drugie L przesuniemy sobie tutaj bliżej. Troszeczkę rozsuniemy, aby te pętelki były do siebie podobne. Tutaj wyrównamy wysokością te dolne punkty w takim razie. Jak widzicie, jest to taki dość żmudny proces, ale jak popatrzeć, te efekty są całkiem niezłe, bo rzeczywiście ten efekt ma taki fajny feeling, mówiąc brzydko, taki daje takie wrażenie, o to znacznie lepiej, daje takie wrażenie czegoś napisanego po prostu jednym spójnym ruchem i o coś takiego właśnie nam chodzi. Ja teraz pokażę wam jeszcze jedną sztuczkę. Wciskam klawisz Shift i teraz mogę wyciągnąć stąd ten, nie, ten uchwyt taki, abyśmy sobie mogli zadecydować, w którą stronę nasz, nie, nasz napis będzie się kierował, że tak powiem. Zastanawiam się, czy jeżeli bym sobie usunął ten węzeł, czy nie byłoby lepiej i chyba tak. Znowu zmieniamy sobie te węzły, a to, aby były to węzły okrągłe po prostu. No i, e, i chyba będzie lepiej. Troszeczkę sobie to obniżymy. Tutaj jeszcze sobie tą łapkę po... E, o, może skrócimy to sobie. Myślę, że te punkty w ogóle można obniżyć, żeby litera O i E mniej więcej się ze sobą zgadzały. Tutaj właściwie normalnie byśmy mieli coś ostrego, ale możemy spróbować zrobić coś takiego, czyli e, tak odwinąć, że tak powiem, to i dzięki temu będziemy mieli coś bardziej okrągłego w kształcie przypominającego literę O. Wydaje mi się, że na ten etap i na ten moment już jest chyba ok. W razie czego później jeszcze będziemy mogli poprawić, ale to zobaczycie za chwilę.
No i dobrze, teraz kiedy mamy mniej więcej dobrze napisany napis, no to potrzebujemy teraz naszego kształtu. Jak mówiłem, mam tutaj przygotowaną paletę kolorów. Stwórzmy sobie w takim razie kółka. Najlepiej, żeby one były dość małe. Z mojego doświadczenia wynika, że te kółka, jeżeli będą mniej więcej wielkości kursora, to efekt będzie odpowiedni. No więc tworzymy sobie takie małe kółko i pierwszemu z tych kółek tutaj wybieramy narzędzie próbnik koloru i nadajemy pierwszy z naszych kolorów. Tutaj przy okazji usuniemy sobie kontur, więc klikamy sobie tutaj prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję e, usuń kontur. Coś jest chyba nie tak ze zdjęciem tego koloru, bo jest nie taki żółty, jakbym chciał. A może to tylko wrażenie. Dobra, powielmy sobie w takim razie to ja klikam prawym przyciskiem myszy powiel, no ale tych kropek mamy sześć, więc ja teraz użyję takiego bardzo drobnego triku. Teraz trzymam cały czas tą naszą kropkę, trzymam przy, przy, przytrzymany, wciśnięty klawisz kontrol i teraz tylko klepię sobie spację, no i mamy takich punktów sześć. Gdyby ktoś nie chciał w ten sposób się męczyć, to może sobie po prostu powielać albo używać kombinacji klawiszy kontrol D. Zawsze będzie ten sam efekt, że sobie powielimy, natomiast to jest moim zdaniem po prostu szybsze. Zaznaczmy sobie w takim razie wszystkie te kropki teraz. Wejdźmy w widok wypełnienie, czy wyrównanie i rozmieszczenie. No i rozmieśćmy je sobie po pierwsze na tej samej wysokości, o tutaj. Co prawda dzięki temu, że trzymałem klawisz kontrol, one są na tej samej wysokości, ale jeżeli ktoś tego nie zrobił idealnie równo, to teraz może sobie to wyrównać właśnie tym przyciskiem. Drugie, co zrobimy, to rozmieścimy sobie równomiernie nasze punkty i jest OK. Teraz potrzebujemy sobie tylko nadać kolor. Ja używam klawisza D jak Dominik, więc wybieram sobie klawisz D, teraz klawiszem spacja wracam do naszego kursora i powtarzam to znowu, tak? Czyli klikam, wciskam klawisz D, wybieram sobie ten kolor, wciskam spację, wybieram kolejny kształt, wciskam D, klikam ten kolor i już mamy wszystko. No i teraz zrobimy sobie z tego przejście. Użyjemy do tego efektu interpolacji. Zaznaczmy sobie wszystkie te punkty. No i w tej sytuacji lepiej zapisać naszą pracę, więc klikamy plik, zapisz. Jeżeli ktoś jeszcze nie zapisał sobie nazwy tego pliku, nie zapisał sobie go wcześniej, to teraz taką nazwę będzie musiał nadać. Ja nie muszę, bo zrobiłem to już wcześniej, natomiast takie okienko teraz może Wam się pojawić. No i teraz, kiedy zaznaczyliśmy sobie te obiekty, będziemy chcieli je sobie tak rozciągnąć, rozsunąć, że tak powiem, nie wiem, czy to jest jasne, co mówię, ale efekt będzie jasny. Wchodzimy w efekty, wygeneruj ze ścieżki i wybieramy interpolację między punktami. Ta, te kroki interpolacji, to co widzimy tutaj, to jest ilość punktów pomiędzy kolejnymi krokami, czyli tutaj mamy dwa kroki.
Pierwszy to jest żółty, drugi to jest pomarańczowy. I między nie wstawimy jeszcze czterdzieści takich właśnie kolorowych kropek z takim przejściem kolorystycznym. Aby to wyszło dobrze, możemy usunąć ten checkbox powiel ścieżki końcowe, ale koniecznie musimy mieć zaznaczony styl, styl interpolacji. To jest ten moment, kiedy jeżeli macie słabsze komputery, no to może można zaryzykować zrobić tutaj dwadzieścia, a nie czterdzieści, żeby tych obiektów nie było dużo. Jak ktoś ma trochę szybszy komputer, to czterdzieści jak tutaj jest ok, więcej raczej chyba nie potrzeba. No i kiedy to zrobimy i klikniemy zastosuj, Inkscape nam się zbu-, zbuntuje i powie, że potrzebujemy mieć przynajmniej dwie ścieżki. To są wektorowe obiekty i one są ścieżkami, ale są cały czas jeszcze, czy mają format, że tak powiem, są wykonane narzędziem elipsa i to są elipsy. Żeby je sobie zamienić na ścieżki, wchodzimy sobie w edytor węzłów, co już przed chwilą zrobiłem, i wybieramy tę opcję pod tytułem obiekt w ścieżkę. Te obiekty teraz ładnie nam się zmienią w takie kształty. Teraz kiedy przejdziemy sobie do widoku narzędzia zaznaczania, nadal będą zaznaczone, więc wykonujemy ponownie to, co robiliśmy przed chwilą. Menu efekt, wygeneruj ze ścieżki i tutaj wybieramy interpolację między ścieżkami. I na tym kroku z tak wybranymi parametrami, jakie mam tutaj, po zastosowaniu te obiekty ładnie nam się zmienią w taki jakby jeden ciąg. To jest oczywiście nadal bardzo dużo powielonych naszych kółek, ale one są ze sobą tak blisko, jest ich na tyle dużo, że sprawiają wrażenie jednego takiego ładnego, barwnego obiektu. Zgrupujmy to sobie wszystko, czyli zaznaczamy sobie teraz wszystko, co tutaj mamy, grupujemy sobie, ponownie teraz sobie zapisujemy pracę, no i teraz właściwie już zmierzamy do końca. Wchodzimy sobie do menu ścieżka, tutaj z dołu wybieramy edytor efektów ścieżki i z edytora wybieramy efekt zagięcie. Teraz, kiedy już mamy na tym obiekcie, czy na tej grupie obiektów nałożony ten efekt, klikamy sobie na naszą wyrzeźbioną ścieżkę, prawym przyciskiem myszy klikamy sobie kopiuj, wchodzimy teraz tutaj, no i tą ścieżkę możemy sobie wkleić. No i właściwie efekt mamy gotowy, tą naszą ścieżkę mamy usunąć. Natomiast gdyby ktoś stwierdził, że sobie chciałby to poprawić, no to oczywiście taką możliwość ma. Kiedy mamy ten obiekt, po pierwsze możemy sobie na chwilę ukryć efekty działania tego efektu, a po drugie, jeżeli klikniemy sobie tę ikonkę edycji, no to teraz będziemy mogli tak sobie zmienić nasze kształty, jak nam się to podoba, no tylko w tej chwili już wiadomo, że tych obiektów, które są pod spodem przetwarzane, jest bardzo dużo, no więc to działa trochę wolniej, nie? Natomiast generalnie oczywiście taka możliwość, żeby tę poprawę, czy takie korekty na koniec jeszcze wykonać, o czym mówiłem wcześniej. Możemy sobie jeszcze raz wejść tutaj w ten widok, troszeczkę poprzesuwać sobie te nasze węzły, może troszeczkę odchudzić i tak dalej. Natomiast tutaj czasami się zdarza, że komputer, no nie tyle komputer, ale Inkscape traci stabilność, więc w tej sytuacji dlatego lepiej mieć kopię wykonaną bezpieczeństwa. Jeszcze raz klikamy sobie zapisz. No i przy okazji jeszcze jak ktoś ma ochotę, to można zrobić te napisy grubsze, jeżeli komuś wydaje się to bardziej estetyczne.
W tym materiale jest to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten efekt komuś się przydał. Oczywiście jak zwykle łapki, suby, komentarze. Wszystko to jest po pożądane, wszystko to może mi pomóc tworzyć kolejne materiały. Bardzo dziękuję za dotychczas zostawione. Trzymajcie się i do następnego materiału.